Co wolisz, część szósta, lecimy. Dobra, rejs statkiem czy latać samolotem? Nie no, samolot ewidentnie. Kurde, mała różnica, ciekawe to jest. Dobra, iPhone czy BlackBerry? Jezus Maria, to jest jakiś chyba 2010 vibe, ale dobra, biorę oczywiście iPhone'a. <laughs> Dobra, i każdy tak wybrał. Gdzie byś wolał mieszkać, USA czy Australia? Kurde, nie wiem, chyba USA jednak mimo wszystko. No większość tak wybrała. Chociaż Australia chyba dużo wyższy ma poziom życia, mi się wydaje, jak na jednego mieszkańca. Dobra, rude włosy czy blond włosy? No, blond zdecydowanie. Dobra, zatrzymany z kimś, kogo nienawidzisz, czy denerwującą babcią? Nie wiem, nie mam denerwującej babci, więc chyba wolę to. Dobra, odkryć, że twoja żona jest lesbijką, czy odkryć, że twój syn jest gejem. Jezus Maria. Chyba syna wolę już. No dobra, jak tak wybrała. Zanim jeszcze przejdziemy do ostatniego pytania, to macie 5 ostatnich osób z TikToka, to macie 5 ostatnich osób z YouTube. Chcecie się pojawić w kolejnym shorcie, zostawcie suba teraz. No i mamy ostatnie pytanie. Wiedzieć wszystko, być najmądrzejszą osobą na świecie, czy mieć wszystko? A ty, widzu, co wyrobisz w ostatnim pytaniu? Napisz koniecznie o tym w komentarzu. Mieć wszystko.